Psalm jedenasty. Psalm Dawida. W Panu pokładam ufność. Jakże więc możecie mówić mojej duszy: odleć jak ptak na Twoją górę? Bo to niegodziwi napinają łuk, kładą strzały na cięciwę, aby w ciemności strzelać do tych, którzy są prawego serca. Gdy zostaną zburzone fundamenty, cóż może zrobić sprawiedliwy? Pan jest w swym świętym przybytku. Tron Pana jest w niebie. Jego oczy patrzą. Jego powieki badają synów ludzkich. Pan doświadcza sprawiedliwego, ale jego dusza nienawidzi niegodziwego i tego, kto kocha bezprawie. Spuści na niegodziwych deszcz sideł, ognia i siarki, a palący wicher będzie udziałem ich kielicha. Bo sprawiedliwy Pan kocha sprawiedliwość.